Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Słońce tańczy na mojej twarzy, twój uśmiech wszystko rozmarzy. W kieszeni mamy cały świat, z tobą każda chwila gra. Kroki lekkie, serca w rytmie, czuję się tak znakomicie. Miłość kwitnie, wiosna gra. Ty i ja, ty i ja, na okrągło kręci mnie, jakby świat miał więcej tchnień. Twoje oczy, w nich mój raj, z tobą wszystko zaczynam od nowa, znaj. Na okrągło dzień po dniu, puls mi gra jak w refrenie snu. Wiosna śpiewa tylko nam, ty i ja, bum bam bam. Ptaszki gwiżdżą, to nasz beat. Każdy krok to nowy hit. Trawa miękka jak twój szept, miłość głośna jak duet. Niech spadają płatki w dół, z tobą zawsze znajdę luz. Zmienią się pory, lecz nie my. Ty i ja, wieczni wolni sny. Na okrągło kręci mnie, jakby świat miał więcej tchnień. Twoje oczy, w nich mój raj, z tobą wszystko zaczynam od nowa, znaj. Na okrągło dzień po dniu, puls mi gra jak w refrenie snu. Wiosna śpiewa tylko nam, ty i ja, bum bam bam. Na okrągło, ty i ja, ty i ja, kręci mnie. Na okrągło wiosna gra, na okrągło, bum bam bam. Miłość trwa.